Dziś sobie zrobimy opening trzech paczek kart od Sportzo Pierwsza Liga. Oczywiście materiał nie jest sponsorowany. Oczywiście mam trzy takie same saszetki za trzydzieści złotych, hobby osiem kart. Zaczynamy, pierwsza paczka, a w niej Górnik, L K S, L K S, Borecki, Deamo. Okej. Okej. Uuu, ale banger w pierwszej paczce. Jeszcze nawet nie mogę tej odczepić. Ale gruba ta paczka, ta karta, zobaczcie sobie sami, nie? Ma fragment koszulki z autografem Angela Rodado. Już jestem zarobiony na pierwszej paczce. Chłopie. Druga paczka, ja już jestem zarobiony. Eee, Łysiak, Kozajda, Bogusz, e, Starzyński, nie wiem kto to, Szymański, Przybyłko, okej. Michalski i minigierka. Gruba też, to możemy w sumie wyjebać, bo nie jest potrzebna mi. Ostatnia hobby saszetka, ja już jestem zarobiony, powiem szczerze. S- Sobczak, nie znam, Żytek, Pik, Wilk. Okej. <laughs> Nie wiem, co tu powiedzieć innego. Ładna karta, ale powiem szczerze, ładna. I, uuu, dziesięć kart jest tylko takich. Zwoliński. No, no i to tyle. Jak oceniacie ten drop? Dzisiaj z saszetki hobby wypadła mi koszulka, fragment koszulki Angela Rodado z autografem i powiem szczerze, to była pio- moja pierwsza paczka w życiu z pierwszej ligi Sportzo. Pierwsza jaką otwierałem i już od razu taki banger, nie? Zajebiście.